Podkowa Leśna. Osławione miasto Ogród, tak blisko Warszawy, to doskonałe miejsce na sobotnio-niedzielne spacery rodzinne i rowerowe przejażdżki. Z centrum Warszawy prowadzi do Podkowy Leśnej trasa legendarnej kolejki W K D. Kościół Ogród, Muzeum Iwaszkiewiczów w Stawisku, interesująca architektura willowa, otaczające lasy z wieloma dobrze oznakowanymi szlakami, to tylko niektóre z atrakcji tej okolicy. Zapraszamy na krótki spacer po Podkowie Leśnej. Przechadzając się leśnymi uliczkami, odwiedzimy miejsca, które warto poznać. Kościół Świętego Krzysztofa pamięta całą niemal historię Podkowy Leśnej. Jego wnętrze to sanktuarium tej pamięci. Otoczenie natomiast to pięknie zadbany ogród. Starszy od kościoła jest wybudowany na początku dwudziestego wieku dawny pałacyk myśliwski Stanisława Lilpopa, założyciela miasta. Centralną część Podkowy zajmuje leśny park miejski z malowniczym stawem i stylowym budynkiem dawnego kasyna obywatelskiego. Obecnie mieści się tu Centrum Kultury i Inicjatyw Obywatelskich, które organizuje koncerty, przedstawienia i wystawy. Ścieżka prowadząca do stawiska biegnie przez rezerwat przyrody Parów Sujek, gdzie zachowały się stare drzewostany leśne. Okazała willa, będąca ozdobą trzydziestopięciohektarowej posiadłości i domem rodzinnym Iwaszkiewiczów, stała się na wiele dziesięcioleci salonem literackim. Obecne muzeum zatrzymuje w czasie klimat tego miejsca. Spacerując po Podkowie Leśnej, co krok napotyka się pamiątki sprzed blisko już wieku. Stuletnia Aleja Lipowa, kamień węgielny założenia miasta z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego, zabytkowe wille z lat dwudziestych i trzydziestych dwudziestego wieku o ciekawej architekturze i historii. O tych wszystkich miejscach opowiada wydany przez miasto przewodnik Podkowa Leśna i okolice na weekend z trasami spacerów i wycieczek rowerowych.
Przylegający do Podkowy Leśnej Las Młochowski przecina wiele malowniczych duktów i ścieżek ze znakowanymi szlakami pieszymi i rowerowymi. Pięknymi alejami lipowymi dojść można do Karolina, siedziby zespołu Mazowsze, gdzie w nowej sali widowiskowej często odbywają się jego próby i koncerty. W okolicach Podkowy Leśnej znaleźć można wiele ciekawych miejsc. W Owczarni powstała parkowa galeria rzeźb meksykańskiego artysty Juana Soriano. W Podkowie Leśnej i bliskiej okolicy znajduje się wiele ośrodków jazdy konnej, zaś Las Młochowski przecinają szlaki konne. To świetne miejsce na taką rekreację.